Wczoraj przeżyliśmy chwilę grozy, mimo że dzień zaczął się pięknie, bo po kilku dniach fatalnej pogody, która w Gdańsku po prostu codziennie padało i jak widzieliście, znowu musieliśmy nakryć na chwilę naszą Poly namiotem, żeby po prostu już wszystko do końca wyschło, bo niestety codziennie deszcze nam
Żeby móc domalować, o to chodziło dokładnie, no.
domalować, tak, dokładnie zabrakło tam paru dni, więc wczoraj generalnie tak, dzień zaczął się super, bo niebieskie niebo, piękna pogoda, na którą czekaliśmy przez cały tydzień i wszystkie prace były też skoncentrowane właśnie, aby tego dnia to wszystko ogarnąć, tak? Więc to był dzień, między innymi, że przyjechał nasz silnik, więc przyjechał Michał z Eweliną. Przywieźli nam w nocy spod Częstochowy Volvo, nasze stare Volvo, które Michał dopieszczał przez pół roku.
No.
<laughs> Tak, po godzinach w nocy. <laughs> Co żona nie jest zadowolona, bo jakby to było kosztem ich relacji.
Nieco.
<laughs> Trochę nieco.
Więc musimy tu wyrazić wielką wdzięczność Michałowi i Ewelinie.
Zdecydowanie tak, super, cudownie. Więc tak, więc zaczęło się od tego, że Michał zdecydowanie zanim przyjechał mały dźwig, musiał nam pokazać, tak.
Jak chodzi silnik. No faktycznie chodzi super.
<laughs> Mina Bartka była, że tak powiem.
Czad. No kopara mi opadła. Nie wiedziałem, że diesel może tak chodzić, tak równiutko.
<laughs> No i co? I generalnie tak, silnik w końcu poleciał wysoko nad nami, bezpiecznie wylądował w kokpicie.
Tak.
Oczywiście to taka operacja była dosyć długo, żeby to wszystko przygotować, ogarnąć, tak? Ale jeszcze po drodze czeka nas inna niespodzianka, mianowicie
A no nie po drodze, tylko zanim wtrąciliśmy silnik, to stwierdziliśmy, że dobra, no to musimy najpierw wrzucić lodówkę, bo z nią będzie też jazda, żeby ją wrzucić, a później jak zablokujemy się silnikiem, to nie będziemy czekać na lodówkę z dźwigiem. No więc wrzuciliśmy tą lodówkę i tu się zaczęły schody.
bo jakby o tą lodówkę walczyliśmy już wiele tygodni, tak? Jeździliśmy po miejscach, gdzie ta lodówka była dostępna. Mierzyliśmy każdy centymetr, więc żeby ją wpasować, gdzie 203 centymetry wejdzie w dwumetrowy...
No bo tu była walka o każdy milimetr, żeby się zmieścić. No i słuchajcie, tak ją pomierzyłem, tak ją obwąchałem, że tak jak mówiłem, że wydawało mi się, że się uda zmieścić, ale prawdopodobnie kosztem podkopania dachu lub podłogi.
Jak to zrobiliśmy?
No i Adam pozwolił nam podkopać dach, więc widzicie to pewnie na przebitce, że podkopałem w końcu dach.
No, po drodze było w ogóle bardzo dużo niepewnych sytuacji. Po pierwsze, niestety nie obyło się bez strat, bo niestety podłoga już była wcześniej położona, a ja już dawno się zapytałam Bartka, okej, lodówka jest taka jak wysokość od sufitu do podłogi, ale jak ty ją postawisz? I jakby to okazało się najważniejszą kwestią, jak wystawić.
Przyznaję, że nie zarejestrowałem tego.
Nie zarejestrowałeś tego?
Nie zarejestrowałem tego pytania.
No, dokładnie.
Ale było brutalnie, było totalnie w punkt.
I się okazało, że moje pytanie było w punkt, mimo że może jestem blondynką, nie wszystko ogarniam, ale zdecydowanie.
Nie, nie jesteś blondynką, to było inżynieryjnie totalnie w punkt.
No i okazało się, że przez tak naprawdę 2-3 godziny tutaj w kilka osób próbowaliśmy w piwnicy ją w ogóle tak przesunąć. Niestety jeszcze blokowały nas zrębnice na suficie, ograniczniki.
Czyli te... Tak, czyli to.
Robiliśmy po kolei.
No i okazało się, że zrębnice są tak na styk, że nie jesteśmy w stanie się przepchać, żeby wyjść na tą powierzchnię, która nie ma już tych krzyżaków i jest całe 5 cm w górę, tak, czyli płaski dach. No ale w końcu <laughs> wykumałem szalony pomysł i wziąłem 12-tonowy hydrauliczny ten podnośnik do ciężarówki i sztachetę i po prostu nagiąłem dach o kolejne 2-3 cm i to wystarczyło, żeby go przepchnąć jakimś cudem. A jeszcze Adam po drodze zdjął ten panel górny z drzwiami. No i między...
Tak, po drodze zdemontowaliśmy parę rzeczy.
Tak, rozmontowaliśmy trochę tej lodówki.
Tak, zdemolowana jest podłoga, więc chyba dobrze, że mikrofon coś nam nie nagrał tego wszystkiego, co się wczoraj wydarzyło, bo
Tak. Bo parę przekleństw poleciało.
zdecydowanie było dużo stresu, w ogóle dużo narzekania po drodze i marudzenia.
No i powiem tak, ta lodówka na pewno nie idzie nigdy do naprawy.
<laughs> Tak.
Opcja jest tylko taka, że jest rozcięta piłą na parę kawałków i wyjeżdża stąd.
No tak, ale ostatecznie tak, jeszcze uszkodziliśmy sufit po drodze, jakoś ją w końcu wcisnęliśmy, no ale była kwestia taka, że się nie wsunęła, no niestety, no to jakby ten tył cały nie za bardzo. Potem z Adamem, jak już wszyscy poszli na spokojnie, Adam zaczął z powrotem instalować rzeczy, które odinstalował, czyli te górne mocowania do podłączenia plus te klapki. No i okazało się, że w ogóle zapomnieliśmy o tym, że w ogóle teraz możemy wyspę przesunąć. Więc przesunęliśmy wyspę, co zasłoniło nam ślady po zdemolowanej podłodze. <laughs> Tak.
Same plusy.
Ale i Tomek, i Adam stwierdzili, że niestety lodówka musi wystawać 20 cm, co przyznaję, że nie do końca mi się podobało, bo jednak nie o to walczyliśmy tutaj. No ale przespaliśmy się wszyscy, była mowa o zeszlifowaniu podłogi lub dachu. No i ostatecznie okazało się, że co?
Stanęło na moim.
No.
Ja krzyczałem cały czas, że podetniemy dach w razie czego. No i dokładnie na tym miało być, no.
Tak. To pokaż, co tam zrobiłeś w międzyczasie i co dzisiaj będziesz robił, bo ja idę sprzątać, więc tutaj dzisiaj operatorka będzie minimalna.
No. Dobra, ja się tu teraz zasłonię tymi papierami, ale generalnie musimy się tu zeszlifować, sfazować, bo tu jeszcze uderza lodówka.
O, co tu zrobiliśmy?
Czyli w związku z tym, że i tak laminowanie musi być pod kątem, a nie pod kątem 90 stopni, bo się bardzo słabo laminuje, jak mówi nasz profesor Karwowski na ten temat, to tutaj musimy i tak zjechać pod kątem 45 stopni i wtedy lodówka elegancko dojdzie do samej ściany i będzie git. Bo górą jeszcze cały czas mamy luz, proszę Państwa. Jest tak dobrze.
No dobra, to jest słuchaj, to ty tutaj w takim razie atakuj, atakuj.
No. Więc zaraz to atakuję.
Tylko zabezpiecz ścianę, bo tak jeszcze było, trzeba tam zabezpieczyć się, a ja idę odkurzać.
I się.
W międzyczasie, czy odkurzacz nam padł kolejny? Ile już straciliśmy odkurzaczy? Z 9, 10? Idę do Adama jeszcze. Co tam, Adam? Przez folię z tobą gadam dzisiaj.
Z odkurzaczem. No dobra, Adam tutaj już robi. W międzyczasie z Adamem wczoraj w nocy zrobiliśmy tutaj listy, co mamy w poszczególnych przestrzeniach zrobić. To są niektóre prace 5-minutowe, niektóre godzinne, całodniowe. Kończę, biorę odkurzacz i do Adama. Nasz 10. odkurzacz, albo któryś tam karcherów chyba mieliśmy 4. Po drodze były 3 odkurzacze wodne, z 4 klasyczne, więc myślę, że już jest ponad 10. Ale właśnie jesteśmy na etapie, teraz kupuję jeszcze dodatkowo domowego odkurzacza bezprzewodowego, więc trwa analiza.
Minimalnie.
Dotknij. Aha, tu już.
No, dotknąłem. I czym dotyka teraz, powiedz mi?
No musiałby, jakbyś wyszlifował do końca, jakbyś wyszł do końca, to prawdopodobnie byś to do ściany.
No. No to wyszlifuję ci do końca, nie ma problemu. Bo warto, no. Aha, przesuńmy się w prawo.
Ja już dotykam po prostu lodówką,
Siema.
Siema.
krajnicą lodówki.
Wiem.
No tu od dołu zobaczysz, tu od dołu zobaczysz. Rozumiesz?
Aha. Jestem za.
Okej, coś nagram. To przez ostatnie 3 godziny nie było chętnych do nagrywania.
Tak.
Matę ci podam. Ja cię no, lepiej by dziurę naszą w dachu. Jeszcze. Bartek wyrżnął, a tam naprawia. Nie jest to proste. Zobacz sobie. O, dobra, super. No a tutaj co w międzyczasie się wydarzyło, pokażę Wam. Prawe poliamory. Odkurzyłam właśnie wszystko tutaj. Zabezpieczyłam jeszcze raz podłogę. W międzyczasie Adam przygotował tutaj już hydraulikę. Co tu jeszcze się działo w międzyczasie? Dalej odkurzam szafki. Jestem do pomocy dla chłopaków. No i tyle. Update'u.
Dokładnie.
O matko, co tam się dzieje?
Super. No, bardzo ci dziękuję. No, trzymaj się, hej.
Co tam, kochanie? Dzisiaj gorszy dzień, nie?
Ledwo żyję.
No, wiem o tym.
O kurde.
Ale co, jakieś złe wiadomości?
Nie, jest dobrze, wszystko gra, nie, wszystko gra, po prostu ledwo, wiesz, ogarniam sytuację, ale ogarniam, dzieje się.
Chociaż tyle, tylko się źle czujesz, nie? No. Wiem, wiem.
Dobra, z tym zlewem będzie w porządku, ta dziura jest okej.
Tak, czy coś ze zlewem w końcu? Szlifujemy go?
Nie, ja mam czuję, żeby dać to Przemkowi zreanimować, bo zaraz, nie, teraz gadałem z Maćkiem jeszcze.
Okej. I dzwoniłeś go do niego właśnie? No dobra.
Ale w razie czego mamy ten nowy zlew, który jest dokładnie pod wymiar, będzie pasował, także wyjdzie okej.
Okej, dobra. Mamy backup, no.
No.
Okidoki.
Dobra, dzwonię do Przemka i zobaczę, czy on będzie działał z tym.
No. Tak to właśnie u nas. Ostatnia prosta.
I zaraz możemy się zająć w tym wypadku tym nagraniem.
Tak. No tak, nagrywamy oprócz tego cały czas. Widzicie, u nas ostatnia prosta, ale jest dosyć trudno. No.
Odpoczniemy, kochanie, na emeryturze, na Karaibach. Nie wiem, czy ty sobie to wyobrażasz.
Cześć kochanie, co kombinujesz?
A właśnie stwierdziłam, że znajdę sobie cichy kącik, ale właśnie twój telefon dzwoni, a Bosmani tutaj,
Mój cichy kącik. Szaleją.
pan Bosman, wyobraź sobie, pierwszy raz po roku, właśnie dzisiaj, jak tu stwierdziłam, że tu będzie cicho, a nie na Poly, postanowił właśnie szlifować stoły po sezonie. <laughs> Więc ja po prostu...
A ja mam dla ciebie małą niespodzianeczkę.
Nie, masz... Poly jest gotowa?
Niespodzianeczkę. Zbudowaliśmy, kochane.
Nie widzę.
To jest kopia.
<laughs> Jaka niespodzianka.
To co tam jest? To co tam jest, to jest kopia.
O kurde, to grubo.
<laughs> Dobra, idę po niespodziankę, trzymaj.
To idę, to czekam. Czekam to z niecierpliwością. Jest jeszcze słońce, cieplutko, mimo że październik. O kurde. No nie.
W związku z tym, że długo marzyliśmy o tym, żeby nie musieć wypożyczać samochodu po to, żeby pojechać 5 km do sklepu, a z drugiej strony, żeby nie musieć zasuwać na piechotę 5 km na jakiejś wyspie.
Co ty ma? O kurde. No.
I marzyliśmy o tym, żeby mieć elektryczne hulajnogi, to nie udało mi się załatwić elektrycznej hulajnogi. Ale udało się załatwić elektryczne rowery.
Uhu, brawo. A jeszcze chciałam wam dodać, że nawet, na pewno wiecie, że tutaj cały nasz remont to wspieranie polskich producentów i okazało się, że jak daliśmy posta na Facebooku jakiś czas temu, to poleciliście nam różnych producentów, no i w tym właśnie jest polska firma, która produkuje i właśnie mamy dwa rowery. I co? Jeden biały, drugi szary.
Szary. Zobaczymy, który pierwszy pójdzie.
<laughs> No, który tu masz?
Nie wiem.
<laughs> Dobra, rozpakujemy, sprawdzimy, nie?
Rozpakujemy. Dokładnie. No to wio.
Ale co, kochanie, obiecujesz mi, że będziesz patrzył na limity prędkości? <laughs> No właśnie. Słuchajcie, dzisiaj nie mam za bardzo czasu, żeby jeździć, ale rowery już pakujemy na Poly, tak jak i milion innych paczek. I co? Chyba pojedziemy na Teneryfie, co? To co, pakujemy je do dziobu i hajda.
Mam nadzieję.
Hajda na konia.
Do dzioba.
Hajdo na konia. Dobra.
A to dlaczego nie mówisz?
Na szczęście to już tylko pudełko <laughs> niesiemy. Ale wiecie co, tak naprawdę, uwaga, cofnij się, bo się zahaczyłam płaszczem. Ale generalnie tak, dla nas bardzo kluczowa była waga tego roweru. I to też przede wszystkim to, że będzie składany, że wejdzie nam do dziobów 25 kilo. I to też dzięki temu zdecydowaliśmy się na dwie sztuki. No. Dzieciaki wsadzimy na bagażnik, pewnie będzie to nielegalne, ale na Karaibach nikt na to nie patrzy. I co? A właśnie, jeszcze zapomniałam przecież, jak zwykle załatwiamy też coś dla Was, nie tylko dla nas, więc załatwiliśmy Wam specjalny rabat na hasło Poly. Jest specjalny rabat dla Was, znajdziecie oczywiście tam w linku pod wideo, na pewno będzie, więc kupujcie na hasło Poly, jak macie ochotę na rower elektryczny i mamy nadzieję, że i nam, i Wam będzie taki służył. O! <laughs>
Zapraszamy i szerokiej drogi.
No, o. A teraz my do orki.
Tak jest.
Orka.
W Portugalii orki atakują, a my tutaj...
A, no właśnie, to jest w ogóle bardzo ciekawa rzecz. Ja Wam opowiem w ogóle tej historii, bo generalnie nie wiem, nie wszyscy wiedzą. Słuchajcie, nie wszyscy z Was pewnie wiedzą, ale jakby teraz jest gruba akcja już właściwie chyba 2-3 lat a propos orek, które przy wybrzeżu Portugalii atakują jachty. Nie wiem, jeśli Was to interesuje, to zapraszam do poczytania artykułów na ten temat i właśnie tutaj w całej tej historii już od wielu, wielu miesięcy tak chcieliśmy kombinować, żeby do tej Portugalii nie dopływać, bo jak się czyta wszelkie raporty, to po pierwsze, orki atakują zarówno jednokadłuby, jak i dwukadłubowce, a trimaranu to jeszcze nie wiemy, nie było takich statystyk, pod żaglami i pod motorem, więc w ogóle i też biolodzy też robili badania i próbują dociec, co się dzieje, dlaczego orki atakują jachty. I nie wiadomo do końca, czy są na coś wkurzone, czy trenują, czy to jest jakby efekt jakiegoś tam, nie wiem, przygotowania do polowań, ale generalnie jest to bardzo niebezpieczne, bo bardzo dużo statków miało uszkodzone stery. Orki są bardzo, bardzo, bardzo agresywne i bardzo dużo jachtów nawet było wykołowanych i są poważne straty, więc ciśniemy prosto na Teneryfę. No, koniec <laughs> wideo na dziś.
Segredos vem da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.